Jak dodać na Instagramie link do relacji, ale tak, żeby był ładny? Super pytanie. Jak to robimy? Kiedy publikujesz swoje Instagram Story, klikasz w naklejki, z naklejki wyciągasz link i kiedy klikniesz w link, to zwróć uwagę, że tam pokazują się dwie tabele. Jedna tabela wklej URL, czyli te wszystkie paski i tak dalej, pełno cyferek, nieładnie wygląda, długi jest, nie chcemy takiego, dobrze. Wtedy wypełniamy rubrykę numer 2, czyli dostosuj wygląd naklejki. I tam, uwaga, bardzo istotne, spróbuj zawsze dopisać słowo kliknij tu, żeby zobaczyć, kliknij tu, żeby dołączyć, kliknij tu. Wszystko po to, żeby nowi użytkownicy Instagrama wiedzieli, że to można kliknąć.